Hej moi mili, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym na moim filmiku, takim w sumie, znaczy może nie poradnikowym, ale informacyjnym. Chcę Wam pokazać dzisiaj, znaczy informacyjnym, informacyjno-technicznym, ponieważ chcę Wam pokazać, pokrótce przedstawić mój ulubiony program graficzny. Większości graczy PC-owych jest znana platforma Steam. Steam jest to bezpłatna aplikacja, bezpłatny sklep z grami. Oczywiście gry są płatne, ale tutaj jest takie jedno miejsce, w którym to jest platforma gamingowa. Jest to jedno konkretne miejsce, w którym można trzymać całą swoją bibliotekę gier. Tu są wszystkie moje gry, jakie ja posiadam. Oczywiście no nie wszystkie, bo część też mam pudełkową, ale głównie chodzi mi o to, że jest to takie miejsce, w którym kupuje się programy, gry i można je sobie tutaj trzymać w jednym miejscu. I ja nabyłam kiedyś na jednej z promocji program Camera Bag. Nikt go nie zna. Zaklinam, że nikt go nie zna. Ale oprócz tutaj Moniki, mojej kochanej koleżanki Nikusi, zaraziła się ode mnie tym programem. Jest to rzecz, którą właśnie mówię, nabyłam na promocji za niecałe 3 euro. Teraz kosztuje 11,99. Podejrzewam jednak, że w jakiejś promocji to jeszcze kiedyś będzie miało jakąś tam obniżkę. Jest to program do obróbki zdjęć, po prostu, bezpośrednio. I powiem Wam, że tak jak zawsze chciałam umieć obsłużyć Photoshopa, takiego prawdziwego, legalnego Photoshopa, tego tutaj. Tak nigdy <laughs> tego nie zrobiłam, nigdy tego nie opanowałam, a ten program swoją przejrzystością, łatwością obsługi naprawdę przypadł mi do gustu. I większość tego, co ja robię ze swoimi zdjęciami, robię za pomocą tego programu, nie licząc retuszu twarzy. Co się stało? No halo, przecież ja już to wiem. O właśnie, wszystko działa. Tak wygląda interfejs. Jest naprawdę bardzo prosty. Pokażę Wam jego obsługę na podstawie obróbki jednego zdjęcia. Pokażę Wam, co to robi w ogóle z tymi zdjęciami. Biorę sobie jedno zdjęcie z mojego ostatniego spaceru po mojej dzielnicy. Tak więc tak, tutaj mamy adjustments, czyli podstawowe jakieś tam podstawowe funkcje, które są potrzebne każdemu fotografowi, czyli przycinanie, ekspozycja, kontrast, saturacja, temperatura i takie multinarzędzie dla takich totalnych amatorów, którzy nie wiedzą, co z tym zrobić. Tutaj można sobie jednocześnie kombinować z saturacją, kontrastem i ekspozycją. Tutaj na dole pojawia się cały pasek akcji, które wykonaliśmy na naszym zdjęciu. Nie będę teraz tutaj. Mamy podzielone to wszystko na kategorie, na podstawowe, światło, kolory, efekty fotograficzne, czyli winietowanie, jakieś tam przecieki, ziarno, jakieś tam Wyostrzanie, blur na przykład, jakiś okrągły blur, czyli tak jakby, żeby rozmazać coś w kształt koła. No i tutaj mamy watermarki, możemy sobie dodać, pozmieniać rozmiary podstawowe, wszystkie narzędzia w Adjustments. Tutaj można naprawdę wiele po kolei sobie eksperymentować ze swoimi zdjęciami. Ja już to robiłam od naprawdę dawna, bo pokażę Wam jedną rzecz. Pokażę Wam tą rzecz, o może chyba Wam pokażę tą rzecz, jeśli będzie mi dane. No, już, już. No, halo, komputerze, o, dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję, że pozwoliłeś mi wreszcie. Pokażę Wam, mam 491 godzin przepracowanych w tym programie. To znaczy, że naprawdę dużo, dużo w nim już się narobiłam. Powiększę to tak jak było, żeby ładnie wyglądało. Hych. I zaczniemy sobie eksperymentować na naszym zdjęciu. Tutaj mamy jeszcze taką zakładkę jak My Styles. Tutaj mamy całą gamę gotowych efektów, takich jak na Instagramie, w VSCOcam, ewentualnie VSCOcam, jakkolwiek to się nie wymawia tak naprawdę. Są to różne fajne, ciekawe efekty i nasilenie każdego oczywiście można sobie tutaj, tutaj jest saturacja, no saturacja na czarno-białym zdjęciu nic nie pomoże, ale ilość filtra, wszystko tutaj, no akurat pokazałam kiepski przykład, bo kiepski przykład, bo czarno-biały. Zaraz Wam pokażę na czymś kolorowym. Powiedzmy, o powiedzmy coś takiego. Tutaj wskakują nam gotowe filtry stworzone dokładnie z tych tutaj parametrów, które możemy znaleźć w Adjustments. Są to po prostu gotowe presety, jakie nam wskakują. Możemy tutaj właśnie ekspozycją się bawić do totalnego zaciemnienia. Masakra. Tak, albo do totalnego rozjaśnienia, w zależności od tego, co kto chce osiągnąć, ale nie o tym mowa. Po prostu na razie Wam pokazuję, co tutaj można sobie poustawiać. Tutaj mamy następną zakładkę Cameras. To są takie typ naśladujące, to są presety naśladujące stare kamery. To są ciekawe opcje, ale używam trochę matu, ewentualnie tutaj pokażę Wam mat i pokażę Wam włączony, wyłączony. Po prostu do zmatowienia troszeczkę zdjęcia. To lubię zawsze sobie dodać troszeczkę tego do fotografii, żeby miało troszeczkę taki stary, zużyty efekt na sobie. Tutaj możemy dodawać jakieś ramki, naprawdę możemy robić dziwne rzeczy z tym. Tak naprawdę co kto lubi, ale jeżeli już się zabieramy... O, tutaj mam może... Tutaj jest takie skrótowo to wszystko, co mam tutaj. Tutaj mam w skrótowych podmenu.
Dobra, tego nie chcę, tej ramki. Pokażę Wam teraz jeden z moich filtrów, które ja sobie tutaj już stworzyłam dawno, dawno temu. One mają bardzo głupie nazwy, <laughs> więc po prostu nie zwracajcie na nie uwagi. Dobra. Powiedzmy... O. Ten filtr. Ten filtr bardzo mi się podoba, jeżeli zdjęcie jest jakieś ciemne. Właśnie tu jest dużo matu i im więcej matu dodam sobie do mojego presetu, tym wiadomo, mniej wyraziste będą kolory. To ten podkład nie bardzo pasuje do tej fotografii. Ona powinna być troszeczkę bardziej wyrazista, moim zdaniem trochę bardziej bajkowa, biorąc pod uwagę mgłę, która jest z tyłu nad stawem. Ale tak akurat mi się kliknęło. Odznaczę ziarno, bo na razie nie będzie mi potrzebne. Pokażę Wam wszystko po kolei, jak wygląda. Wszystkie tu opcje poodznaczam. I tak, zabawa ekspozycją. Przy włączonej ekspozycji zdjęcie było rozjaśnione. Ja je zostawię ciemne, ponieważ nie chcę, żeby wyglądało tak jak wyglądało przed chwileczką. Dodam kontrastu. Tutaj jest akurat dosyć duża ilość kontrastu. Chciałam powiedzieć dosyć nieduża ilość kontrastu, żeby zdjęcie nabrało troszeczkę więcej wyrazistości. Toning w tym presecie jest troszeczkę niebieski, czyli tonowanie zdjęcia troszeczkę takie niebieskie, nadające barwę taką bardziej właśnie baśniową, chłodną, ponieważ wiadomo, niebieski jest chłodnym kolorem, to przy takich zdjęciach natury one wszystkie zielenie nabierają takiego niebieskiego, chłodnego odcienia. Ziarno zawsze dodaję, bo ja naprawdę <laughs> lubię, jestem ogromną fanką analogowej fotografii, więc bardzo lubię stary wygląd zdjęć. Ale już nie mówię o takiej chamskiej, bezczelnej sepii po prostu zrobionej w gimpie. Nie, tego nie lubię. Wszystko musi być subtelne, delikatne. Saturacja. Ja tutaj troszeczkę odejmowałam tej saturacji w domyśle tego presetu, kiedy go tworzyłam. Zazwyczaj preset tworzy się przy jakimś zdjęciu, eksperymentuje się, dodaje kolejne czynniki. Wtedy można sobie łatwo tutaj save filter, zapisać swój własny filtr i tylko przeciągając zdjęcie na okno programu po prostu obrabiać swoje fotografie w tym presecie, który sobie stworzyliśmy. Więc jest to naprawdę szybka robota. Jednakże wiadomo, nie każde zdjęcie nadaje się pod ten sam preset. Trzeba sobie zmienić jakieś tam wartości danych parametrów, które tutaj są wypisane. Nie wszystko pasuje do siebie, dlatego cała obróbka zdjęcia jednak troszeczkę zajmuje. Trzeba nad każdym zdjęciem troszeczkę pomyśleć. Tutaj, tak jak mówiłam, domyślnie w tym presecie na podstawie jakiegoś zdjęcia włączałam obniżenie saturacji. Przy tej ławce nie ma najmniejszej szansy, że ja tą saturację obniżę, ponieważ ta trawa musi być zielona, te liście, musi być widać to światło, które tutaj przebija. Jasności tutaj w ogóle nie dodawałam. Czymś się chyba bawiłam, ale to zostało tak Taki po prostu artefakt po moich zabawach. Nie dodawałam niczego, aczkolwiek jakbym dodawała, no to wiadomo, zdjęcie będzie coraz bardziej rozjaśniane. No czego tak naprawdę nie chcemy, więc po prostu to wywalę. Mat. Mat, moje ulubione wykończenie. Tak, tutaj jeszcze jakby ktoś pytał, mam jeszcze raz saturację. Czasami w danym presecie, ja sobie co jakiś czas uaktualniam presety, klikam tam po prostu nadpisz go. Czasami ważne jest, czasami nie chcę, chcę pamiętać dokładne wartości, które tu ustawiałam. Jeżeli na przykład obniżenie saturacji do 45,74 było idealne w najczęstszej ilości przypadków, tak tutaj jeżeli potrzebowałam sobie na przykład zwiększyć saturację, co może wyglądać tutaj dosyć hardkorowo w tym momencie, no właśnie. Jeżeli potrzebowałabym zwiększyć saturację, co w sumie wyglądałoby całkiem nieźle do tego poziomu, to nie będę sobie tutaj zmieniała tego parametru, po prostu sobie dodam następne okienko saturacji i podwyższę w miarę uznania. Tutaj mam jeszcze krzywe luminacji. Jest to w sumie, ten parametr odpowiada za światła. Tutaj widzicie, zdjęcie od razu zrobi się troszeczkę mroczniejsze, te światła nie są takie przenikające, mgła się robi ciemniejsza. Zdjęcie zatraca wiele ze swoich cieni, też wiele ze swojej faktury, dlatego nie będę tego zaznaczała. Niech to tak zostanie. I tak jak już wrócę teraz do matu, mat ustawiam zawsze na samym końcu, w zależności od tego, ile koloru i ile mgiełki chcę mieć, tak zwanej w cudzysłowie mgiełki chcę mieć na zdjęciu. Mogę mieć jej bardzo dużo, wtedy zdjęcie automatycznie straci z koloru. Mogę też mieć jej bardzo mało, wtedy zdjęcie będzie o wiele żywsze. Ja zazwyczaj balansuję pomiędzy tak 30, ewentualnie 50. Wszystko zależy indywidualnie od fotografii. No i oczywiście zapisanie pliku. Powiedzmy, że mi się to podoba. Uznajmy, co by tu zrobić z tym zdjęciem więcej. Mniej tego matu teraz. Powiedzmy, że mi się to podoba. Podniosłabym tą saturację. To będzie wyglądało lepiej. Może nie o tyle, ale mniej więcej o tyle. Można przycieplić troszeczkę temperaturę. Tak jak tutaj toningiem nadałam jej trochę niebieskiego. Tak, momencik, w kolorach mogę coloring curve, coloring, coś takiego mogę zrobić i ustawię, albo w sumie nie, nie coloring, tylko w temperaturę ustawię. To będzie o wiele lepiej wyglądać. Wezmę sobie czynnik temperaturowy, parametr. Wiadomo, jak zależy, czy jesteście zaawansowani, czy nie, ale zazwyczaj w większości programów graficznych w lewo ochładzacie, w prawo ocieplacie. Trzeba znać oczywiście umiar. Ja troszeczkę na przekór toningowi, który błękitnemu, podcieplę tą atmosferę tutaj. Wygląda to, jakby pogoda naprawdę była piękna tego dnia.
Pogoda, nie powiem, że była brzydka, bo była <laughs> całkiem ładna, ale mgła zasłaniała wszystko, wszystko dookoła, wszystko na mojej drodze było owinięte mgłą. To było niesamowite, ale takie rzeczy nie zawsze są niestety potrzebne. Tutaj potrzebowałam troszeczkę ciepła, troszeczkę słońca, dlatego podwiększyłam... Co ja mam z tym podwiększyłam? Zwiększyłam temperaturę zdjęcia. Powiedzmy, że to zdjęcie mi się podoba. Zapiszę je sobie kulturalnie. Powiedzmy, zapiszę je sobie na biurku, żeby nie było mi tutaj... Muszę zmienić nazwę. Powiedzmy, dodam do tego D. Zapiszę je na biurku. Chwileczkę to potrwa. Programy graficzne są zazwyczaj zasobożerne, czyli w zależności od tego, jaki macie komputer, tak one będą na nim pracowały. U mnie to zajmuje chwileczkę, bo ta tak zwana windowsowska klepsydra u mnie to kolorowe kółeczko pokręci się momencik, ale napowiem wam, że na moim starym komputerze ten program momentami potrafił zwieszać wszystko, włącznie z muzyką Spotify. Tak więc ja mam tutaj gotowe, obrobione zdjęcie. Otworzy się, czy się nie otworzy. To jest nieobrobione zdjęcie. To jest obrobione zdjęcie. Nie różnią się za bardzo, ale troszeczkę się jednak różnią, więc po prostu samo zrobienie zdjęcia to podstawa, ale dodanie mu kilku aspektów w programie graficznym zawsze wyciąga z niego coś innego. Ja jestem zdania, że nie warto nadużywać Photoshopa, ale jeżeli można coś dobrego, ciepłego wnieść do zdjęcia, myślę, że warto to zrobić, oczywiście znając umiary. Pokażę Wam teraz jeszcze trzeci wariant tego zdjęcia. Gdzie ja to mam wszystko? Tutaj chyba. Pokażę Wam, jak ja obrobiłam w wersji początkowej to zdjęcie, jak po raz pierwszy do tego siadłam. Jest troszeczkę chłodniejsze, wygląda to tak. Jest totalnie w chłodniejszych barwach, tu wszystko jest pod niebieski, pod zielony. To jest nasza obróbka teraz. Jest troszeczkę delikatniejsza i w sumie nie wiem, czy bardziej mi się nie podoba niż ta moja pierwotna. A to jest zdjęcie totalnie bez obróbki. Ten program naprawdę jest intuicyjny. Myślę, że każdy początkujący, jeżeli szarpnąłby się na niego, bo <laughs> dodam tylko, że nie da się go niestety ściągnąć z internetu, z jakichś chomików czy torrentów. Przynajmniej jakiś czas temu nie można było. Program jest z 2012 roku. Ponieważ wszystkie te działające na platformę Steam programy no, są podłączone pod tego klienta i nie mam pojęcia, czy ktokolwiek wpadł na pomysł, żeby to krakować, hakować i piracić. Aczkolwiek program naprawdę jest intuicyjny i można się fajnie pobawić. Ja sama stworzyłam już kilka, kilkanaście w sumie moich ulubionych presetów, każdy do innego rodzaju fotografii. Tak więc chciałam Was zapoznać z tym programem, bo myślę, że naprawdę warto. Nie jest on tak skomplikowany jak Adobe, jak programy z pakietu Adobe, tak więc Jeżeli będziecie mieli kiedykolwiek okazję, będzie jakaś wyprzedaż, promocja, to myślę, że zapoznajcie się z tym programem. I jeżeli chcecie poobrabiać swoje zdjęcia, nawet jeżeli czysto amatorsko, nie wiem, na bloga, na Facebooka, to jest to całkiem fajna opcja, żeby czegoś się nauczyć, a nie wklikiwać po prostu tak bezmyślnie gotowe filtry z Instagrama czy innych tego typu aplikacji, których w internecie jest na pęczki. To by było tym razem na tyle. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące tego programu, piszcie, postaram się odpowiedzieć. Wiem, że rozgadałam się i gadam już dosyć długo, tak więc do usłyszenia w następnym materiale. Trzymajcie się, cześć!